No to jakby tak wiesz, to może się okazać.
Witamy Was serdecznie. Dzisiaj odkrywamy tajemnicę Ełku. Jesteśmy nieopodal Ełckiego Zamku Krzyżackiego, a z nami i obok nas jest tajemniczy głaz. Zaraz dowiemy się, co on może ukrywać.
Dzień dobry Państwu. Stoimy tutaj przed głazem, który był nagrobkiem na jakimś grobie. Chcemy przewrócić ten głaz na drugą stronę, zobaczyć, co się znajduje po drugiej stronie.
Krótki jest, ale szczerze. No.
Która została zerwana,
Ale widać ślad po tablicy.
ale możemy jeszcze podnieść.
Podniesiemy. No to mamy sukces. Mamy sukces. Znaleźliśmy.
Ty. Ona raczej, raczej w poziomie chyba.
Chyba tak.
Odwrotnie jest.
Odwrotny napis, odwrotnie.
No.
Tak, tak, ona leżała w pośrodku.
Odwrotnie, tak, tak. Tu jest, yy,
Tu jest góra.
To jest góra.
tak, góra.
No.
Pokaż krzyż, w którym miejscu?
Tu. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty któryś.
Widać.
Czekajcie. dziewięćset siedemnasty teraz. To też tutaj jest. Czekaj, ja swój wezmę. Podnieść.
A nie, to jest nowa, wiesz? To już...
Ale
To
jeżeli Państwo może znacie historię tej tablicy, to proszę pisać w komentarzach do tego filmiku. Czekamy na informacje.